Siemanko widzowie. Dawno nie było odcinka. Musiałem zbierać na ten autobus dzisiaj. Ale dobra, już przejdźmy do rzeczy, czemu nie było odcinka. Nie miałem czasu, no. I dajcie suba, lajka i także sobie sprawdzam. Sobie weźmiemy od Sławna do Darłowa. Do Darłowo. O, przez DW będziemy jechać i pyk i start. Jesteśmy oczywiście bez kanara. Tak sobie będziemy jechać. Ty, jaki fajnie, jak wreszcie się to kręci. Tego potrzeba, widzowie. Poczekajcie. O. Tego potrzebowało. To sobie światła oczywiście takie. Kierunkowskazy działają. Wszystko pięknie działa i sobie jedziemy. Chociaż tak sobie będę jechał. A teraz to wiem, gdzie jadę, to tak mogę sobie jechać. Bym tu mandatu na sam początek nie dostał. Dobijecie czy 4 lajki w górę pod tym filmem, to będzie kolejny odcinek z PCD, a jak nie, to coś innego, ale to dopiero jutro. Bo sobie wiecie, jak będę nagrywał. O tak. A ten sobie przyjadę. W ogóle noc tu jest. Tak się źle jeździ. Teraz macie lepiej oglądać. O. Tu trzeba pod prąd jechać, ale moim autobusem. A tak wam niedobrze. I robimy sobie taki fajny odcineczek. Kupiłem autobus w ogóle. Te drzwi. Ciekawe, czy ktoś bilet będzie. Siemanko. Ulgowy.
T. RR. Jedziemy dalej. Te biegi, kurde, tak fajnie się zmienia. A wcześniej nie trzeba było. To dobrze. Tak jest fajnie. Ciekawe, ile minut weźmiemy tą paczkę. Czy się autobusem opłaca jeździć? Czy tirami? A tych tirów to też kilka już nie będę. Znaczy, co ja gadam. Nie będę już też tirów tych nagrywał tak non stop. To nudne odcinki się robią. T. Do widzenia. Wszystko w porządku? Na ręcznym. I w ogóle dobijam 10 subskrypcji na moim kanale, bo już mam 6. Szybko dobiliśmy te 6 subskrypcji. No ja wiem, czy szybko. Tak mi. Po wakacjach my mieli 2 subskrypcje. Nie. Nie pamiętam już, szczerze. Jedziemy sobie i przez wrócimy. Chyba, co to? Co to za beta, widzowie? Co to za beta? Rogowy. Sławno Morykar. Morkar. T. Dobra, tak se jadę. Bo mi tak lepiej. To gdzie ten przystanek? A, to jedziemy. 205. Tu można trochę przycisnąć, ale ten nie jedzie, więc to wam lepiej tak wyglądać. O. Na razie 6 minut minęło i tyle przystanków my zrobili.
Te. Jak ten nie będzie miał biletów, to coś dużo. Nie ma. Ma. Jedź. Sławno do... A, dobra. Muszę wcześniej hamować. Jutro chyba będzie też z autobusów, tylko z kanarem. Czego to? No ja te biegi zapominam, bo jak jeździłem kiedyś autobusami. Czat wyłączę, pyk. I jedziemy, ciśniemy. O, widzicie? Napiszcie teraz różnicę. Jaka jest teraz różnica? Przyjrzyjcie się. O, i od teraz. Jaka była różnica? To wam w ogóle komentarze są wyłączone. Nie wiem, kiedy włączę. Ja mówię, że napiszcie w komentarzu coś. Ale są wyłączone. Ja to dopiero dostrzegłem wczoraj. Nie przedwczoraj, no przed. Was przepraszam. To pod takim jednym odcinkiem, co nagrałem farminga, to napiszcie w komentarzu, bo tam jest włączony komentarz. Jakie serie nagrywać. Na razie takie ludzkie mam. No, na razie takie byle jakie, żeby było, żeby to nie byle jakie, tylko że tak normalne. Ale zbierałem, miałem tylko 5000, musiałam zbierać o stary Jarosław. Na tą jedną traskę sobie skończymy odcinek. Tylko ta jedna traska mnie interesowała. Ja pier... Jak ja jeszcze? No. No dobra, znowu miałam powiedzieć, że napiszcie w komentarzu. No i ty nie gadaj. Nie gadaj.
No to się narobiło. Nie gadaj, że trzeba od nowa. No. A i reset i od nowa tą samą. A to macie co oglądać. Dobra, już tak nie będę jeździć, ale to nie specjalnie. Dobra. Sławno do Darłowa przez dewu 205. Powinienem tyle. Dworzec. A już tędy sobie przyjadę. Także oj, lecimy. Kierunkowskaz nie działa. To ja się postaram to odrobić. Oby nie było biletu, bo ja to chcę jak najszybciej. No to już jest bilet. Taki ulgowy. Masz normalny, ulgowy, normalny, ulgowy. Teraz gdzie? Gdzieś. A, to już wiem.
I przepraszam znowu. To tu nie dalej. Tu troszkę dalej. O! Tu, także nie gadaj, że te wszyscy wejdą naraz. Ej, tak dużo. Normalne, proszę bardzo. 30 zł. Teraz sławna jedna. Także lecimy. Teraz odcinek będzie jutro, tylko jaki? <clears throat> O, ktoś sobie tankował. I też będę tutaj od jutra wam mówił, jak się nazywam na Robloxie, żebyście mnie dodali i se razem pogramy. Dzień dobry, normalny. Jak dam ulgowy, to co się stanie? 500 złoty. I lecimy. Także lecimy. Teraz gdzie do starego Jarosława już? Normalny. Pyk. Jeszcze. Dobra, popoluj i rozpędzono. Już 15 minut ten odcinek trwa.
Co to kurde? O, nieładnie, nieładnie. Teraz do starego Piątkowo jeszcze. No tak, to nie jestem w Piątkowie. To sławnie dopiero, widzowie. O, teraz Grzybno, załóżmy, te domki są sławnie, ale to już do Grzybna już należą. Dobra, tak zajedziemy, widzowie. W ogóle mój kolega dołączył na serwa i... Kto to? Nie myślałam, że to on. No dobra, to jedziemy. W ogóle ten gość, co tu robisz? Panie, bo wjadę zaraz gdzieś przez ciebie. Myślałam, że ominąłem. Teraz do starego na stówę. Na milion. Chociaż no. I lecimy do starego Jarosława. Tu jesteśmy, bo takie zakręty jak... Tak już. W ogóle w Starym Jarosławie jest tyle zakrętów. Ten mój najgorszy przez... Nie, to nie ten najgorszy. Ja wam powiem, jaki mój jest najlepszy. Możliwe, że to teraz będziemy jechać. O, na tyłach trzech ziutków jest stary Jarosław. No to jeszcze do starego. W ogóle tych jest tak zakrętów, tak. Lecimy. I tu się drzwi otworzą.
O, tu się powinny. To mać. Tak bliziutko trzeba dojeżdżać. No już. Jeszcze stary RSS. I lecimy my. Musiałam na chwilkę cięcie zrobić. Nie gadaj, że no nie. Wydawało mi się, ale jesteśmy w tym samym miejscu. Cięcie takie dwusekundowe. Ty, ominąłem. Nie. Ja pierdzielę, myślałem, że znowu nie wyjadę. Nie no, ten ziutek mi przeszkadza. Teraz będzie git czat. No chodź, chodź, chodź. Bilet chyba ktoś kupi, czuję. Nie? No to. Ten autobus mi się tak podoba, taki stary klimacik. Kurpny. Już kurpny i także... <gasps> Co tak gościu? Ja Hamuj. No i wiesz, że teraz nie wyjadę, widzu, drogi. No i patera. No i co ja mam zrobić? Rozpędzić się to i tak nie wjadę. Dobra, jeszcze raz. Dałem radę? Dziwne. Ten autobus niby jedzie wolno, ale jak na taki, to można gdzieś wjechać, bo to takie ma duże te do driftów. Ciekawe, jakby się driftowało nim. W ogóle jest taki polski klimat ma. Polecam go kupić, nie jakieś na drogie, tylko jego. Ale jak chcecie. I tam w ogóle przegapiłem. Bo jest tam. Dokładnie tu trzeba wjechać. Bo ja nie raz je robiłem. To jest moja ulubiona, chyba nawet trasa ulubiona. Teraz patrzę. Mama. Oj, mówiłem, że tu. O. I teraz już do Darłowa dwa przystanki. PG. Kurpny jeszcze, ja nie mogę. Gdzie to teraz? Teraz nie wiem, przysięgam. Dobra, tam jedziemy.
A w ogóle szkoda, że z autobusów nie można wysiadać. Bardzo szkoda. Ej, wiecie co teraz sobie myślę? Jakby można było wysiadać i sprawdzać bilety jeszcze. Ty, to by było nieźle. Siniczyce. A. Co? To jest nowe coś? Dobra. Jedziemy. dewu 205 już. I lecimy. Teraz już całą prostą. Chyba. Nie no tak, całą prostą. Ja wcześniej nie lubiłam tędy jeździć przez dewu 205, ale teraz tak bardzo lubię. I ten już chyba ostatni do Darłowa, jeszcze jeden i jeszcze do PGB. A wam pokażę, jak o ten wysiadł. Do widzenia. Dzień dobry. Teraz do Darłowa. Leśna, czyli jak... A Leśna to już do Darłowa należy? Nie. Jeszcze nie. Tu będzie tu gdzieś. Ja jak to od BM-ki się popisują jazdy. <clears throat> Ja mam dwie BM-ki. No i lecimy sobie, widzowie. W ogóle teraz mam mało pieniążków, bo wydałem na ten autobus, bo miałem go wcześniej, ale sprzedałem go, bo kupiłem tira znowu i... Czekaj, daleko tu jeszcze, bo nie wiem, czy przyspieszać, czy tu... Nie, jakby jakiś pirat jechał. O, tych nie lubię, jak jest pod mostem, jak tu jedziesz do Masławicy, to jest taki most, ja nie lubię go. Jak tirem. O, to jest mój ulubiony. To tu... To ja myślałem, że tam jest. Te są moje ulubione przystanki. Tylko że jeszcze nie mogę drzwi otworzyć. W ogóle tu jeszcze się nie doładowało coś. Teraz już ostatnia. PGP. Dworzec, co ja gadam. Teraz patrz.
W ogóle na awaryjkach zapomniałem. Już będziemy kończyć, tylko sobie zobaczmy, ile zarobiliśmy w ciągu 15 minut. Reset był chyba, z tego co pamiętam. I leci. Na szczęście myślałem, że nie wyhamuję. W ogóle tu mi się tak podoba ten dworzec cegieł. Czy nie, to tylko oto. Uwaga, ile? Zobaczmy. Jaki czas? Od 15 to 5. To 15 minut. Ile hajsu? 7000. Dobra. Elo widzowie, jutro odcinek raczej powinien być z autobusów i z kanarek, także elo, siema.